Siema, tutaj Siema, tutaj Prosek i dzisiaj będziemy ym, nagrywać nasz drugi filmik. Ym, jak odrabiać lek, to będzie później.
Rysuję Leona.
Później wam pokażemy nasze, naszą kolekcję rysunków z Brawl Stars, Fortnite, Minecraft, Roblox i inne. Ym, teraz to jest odcinek, jak widzieliście w tytuł, to ym, dzień podczas kwarantanny przy odrabianiu lekcji. Już wiemy, że jest Wielki Czwartek, ale musimy nadal robić swoje lekcje. Na przykład jak ja muszę robić tą moją prezentację. Pokażę wam, jak wygląda. O, widzicie mnie. Siema. Tak, mam prestiżowego iPhone'a. Oj, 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 oj. Nie patrzcie, nie podglądajcie. Okej. O kurczę. Napiszcie w komentarzach, czy mieliście coś takiego w szkole. Mm. Jeszcze są takie fajne rzeczy. To już koniec animacji, bo nie mam więcej.
Nikolas, patrz, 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 patrz.
Yy, teraz ym,
Jakby co, polecam bluzę Leona. Mm, bardzo tania. Mm, Leon, z napisem Leon na końcu. Mm, polecam. Kaptur jest. Można włożyć kieszenie. Mm, sto złotych kosztuje. Mm, więc bardzo polecam.
i też, i ostrzegamy, że ym, i jeszcze, jeszcze jedno. Wesołych świąt wielkanocnych. Ym, ym, co ja mam powiedzieć? Mm, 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 mm. Poczekajcie. Okej. Nagrywamy na YouTube'a. O. Co? Okej, dobra, dziwne. Powiedział dzień dobry. Ym, I jakby co, ym, będziemy nagrywać live streama z Brawl Stars w Wielkanoc, dlatego że wtedy będzie oferta, tą ofertę może kupimy i zobaczymy, co nam wyleci. No, ym, no to do zobaczenia.